Był czas, kiedy święty Piotr walczył o wiarę. On sam. Jaki był tego efekt? No same upadki. Najpierw jestem grzesznikiem, odejdź ode mnie, Panie. A później życie moje oddam za Ciebie. A jeszcze wcześniej nigdy to na Ciebie nie przyjdzie. Miał swój ludzki sposób myślenia. Tu wiara się nie rozwijała, bo to jest ludzki sposób myślenia. Ona mogła po ludzku trochę się rozwinąć, owszem, dojść do pewnej granicy, ale nic więcej. I drugi moment, czy też drugi czas rozwoju. Przyszedł taki moment, kiedy dał się poprowadzić, dokąd chce Jezus. I to jest to, o co chodzi w wierze. Dać się poprowadzić Jezusowi. I Jezus go poprowadził ku wierze doskonałej. Święty Piotr oddał życie za Chrystusa. Wiara doskonała. Całkowite przylgnięcie. W Ewangelii Świętego Jana już po przekazaniu władzy, po tych trzech pytaniach o miłość, święty Piotr, a święty Piotr słyszy takie zdanie. Jezus mówi: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi dokąd nie chcesz. To powiedział, żeby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. Nie jak umrze, tylko jaką śmiercią uwielbi Boga. To słowo starość nie musi wcale oznaczać starości wiekowej. Tu chodzi o dojrzałość. Kiedy dojrzejesz, to dasz się poprowadzić. Wtedy wyciągniesz swoje ręce. To słowo wyciągniesz swoje ręce oznacza jednocześnie i krzyż, ale też i modlitwę. Wyciągano ręce wówczas do modlitwy. Czyli idzie o pewną dojrzałość, żeby dać się poprowadzić Panu Bogu, a wtedy Pan Bóg przeprowadzi przez to, co do Niego należy, przez doświadczenie wiary. Różnica więc jest taka. Kiedy byłeś młodszy, niedojrzały, chodziłeś sam, gdzie chciałeś, ty decydowałeś. I zobacz, jak to wyglądało. Ale na starość, kiedy dojrzejesz, zostaniesz poprowadzony. Zrozumiesz, Dojrzałość to jest rozumienie tego, o co tak naprawdę chodzi. Kiedy zrozumiesz, o co tu chodzi, to dasz się poprowadzić. Pozwolisz Panu Bogu prowadzić się jak pedagogowi za rękę. Pojęcie wiary w Ewangeliach synoptycznych rozumiane jest w ten sposób. To znaczy poznać swoją bezradność oraz ufność w działającą w Jezusie moc Bożą. Czyli bezradność człowieka i moc Pana Boga. Ta bezradność jest niezwykle ważna. Święty Piotr już był bezradny. Niektórzy odnoszą ten fragment do kajdan, że zostanie uwięziony i już nie będzie jakby sobą władał. Ale to jest dokładnie to, bo Pan Bóg go wysłał do tego więzienia rękami ludzi. Pozwolił na to, żeby on poszedł do więzienia. Taki był rozwój wiary świętego Piotra, że kiedy on oddał się już całkowicie Bogu, już nie wymyślał drogi wiary, to Pan Bóg go prowadził tam, gdzie był potrzebny. Drogą wiary, ale jego drogą wiary. A później poprowadził go na krzyż w Rzymie. Ta bezradność, kiedy człowiek potrzebuje drugiego człowieka, kiedy człowiek potrzebuje pomocy, bo sam nie może, on już nie daje rady, bez, jest bez mocy, jest momentem, w którym mówimy o ubóstwie. To jest właśnie postawa dziecka. Dziecko samo nie daje rady. Ono potrzebuje, żeby ktoś prowadził dziecko za rękę. Ono potrzebuje mądrego pedagoga, żeby ktoś przeprowadził przez życie, przez trudności życia. I kiedy człowiek jest bezradny i szuka rady gdzie indziej, to ufa. Ale co tutaj jest potrzebne? Otóż na tyle wierzysz, na ile jesteś bezradny, na tyle, na ile jesteś ubogi. Chodzi o to ubóstwo. To ubóstwo jest materiałem dla Pana Boga. To właśnie o ten moment chodzi. Kiedy człowiek walczy, wie lepiej od Pana Boga, to nie pozwala się Panu Bogu prowadzić. Chodzi o to, żeby przyjął to, co Pan Bóg ma, ma do powiedzenia. Jak należy rozumieć to słowo ubóstwo? Wcale nie chodzi tu o materialne ubóstwo, chociaż ono, yy, ono bardzo pomaga, ale nie chodzi tu o materialne ubóstwo. W Piśmie Świętym ubóstwo nie, nie jest rozumiane y, na sposób materialny. Król Dawid był na szczycie hierarchii społecznej, a był człowiekiem ubogim.
Co to jest ubóstwo? No, słowo polskie ubóstwo jakby samo tłumaczy siebie. U Boga. Ubóstwo. U Boga. To znaczy, że ubogi to jest ten, który ma wszystko u Boga, nie u siebie. On korzysta ze wszystkiego, jest pielgrzymem na ziemi. Na tyle, ile potrzeba, korzysta, ale swoje skarby, swoje dobra ma u Boga. Bóg jest jego skarbem, jedynym. W Bogu, to znaczy, to jest człowiek ogołocony z pewności siebie. On nie ma pewności, on nie ma żadnych pleców. Nie liczy na własne siły, ale liczy na Boga. On nie liczy na własne talenty, na zdolności, na układy. Jedyną pewnością jego jest Bóg. I jedyną pewność daje mu trzymanie Boga za rękę. Nic innego. To znaczy być ubogim. Także majątek tutaj jest rzeczą wtórną. Chodzi o ubóstwo. Jeżeli człowiek czuje się mocny, właśnie w sensie naturalnych możliwości, jeżeli dysponuje takimi talentami, które mydlą mu oczy, że on wszystko może, to on nie da się poprowadzić. Jego wiara się nie rozwinie. W pewnym momencie się zatrzyma, skarłowacieje. Nie pójdzie to w głąb. I to był problem świętego Piotra. Do momentu, kiedy przeżył potężny kryzys i zapłakał nad sobą. I powiedział: życie moje do Ciebie należy. Ty, Panie. Zobaczcie, jak jest skonstruowane to, co mówi święty Piotr. Kiedy Pan Jezus pyta, czy Ty mnie miłujesz? Święty Piotr odpowiada: ja Ciebie miłuję, ja Ciebie kocham. Dopiero za trzecim razem święty Piotr odpowiada w ten sposób: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. On nawet stracił zaufanie do własnej wiedzy. On stracił zaufanie do siebie. Zobaczył, do czego jest zdolny. Zdolny jest do zdrady Pana Jezusa. A on nie wiedział o tym. On stał przed, przed Jezusem bezradny. I on oczekiwał na łaskę od Pana albo na potępienie. On nie wiedział, co się będzie działo. Ale na siebie już nie mógł liczyć. Na nikogo już nie mógł liczyć, a tym bardziej na siebie. Stracił jakby ostatni taki grunt bezpieczeństwa. On był cholerykiem. On wszystko był w stanie załatwić. To był człowiek życiowy. A nagle stał się taki bezradny. I dał się poprowadzić Panu Jezusowi. A Pan Jezus go przeprowadził przez zakamarki wiary. To właśnie w tej słabości, to właśnie w ubóstwie, ogołoceniu jest miejsce, by Bóg wszedł w serce człowieka z wiarą, z łaską wiary.
Bo jeżeli serce człowieka jest zapełnione jakimiś śmieciami, to tam już nie ma miejsca na wiarę. Serce człowieka musi być puste, ubogie, puste, żeby Bóg mógł przyjść ze swoimi darami. Stąd też im bardziej człowiek jest ubogi, tym bardziej może przyjąć łaskę wiary, tym bardziej może ją pogłębić. O takie ubóstwo idzie i o taką wiarę idzie. Zobaczcie, że to jest bardzo specyficzna droga wiary. To jest inna, inny rozwój niż ten, który dzieje się w świecie. W świecie wiary rozwojem, rozwojem jest droga uniżenia, małości. Zupełnie odwrotnie jak w świecie. To jest droga wiary. To jest droga zaufania Panu Bogu. To jest droga dziecięctwa Bożego. Im będę mniejszy, tym Bóg bardziej o mnie zadba. Im bardziej będę pusty, tym Bóg więcej wleje łaski w moje serce. Im bardziej się uniżę, tym bardziej Bóg mnie wywyższy. Droga wiary to droga ubóstwa, to droga oddania się Panu Bogu, to droga powierzenia się Panu Bogu. Panie Boże, Ty wiesz, którą drogą mnie prowadzić, którędy. Dlaczego tak jest? Właśnie tak, a nie inaczej. Bo czasami rzeczywiście może być tak, że yy, oczekiwalibyśmy, że wiara daje potężny majestat człowiekowi, taki ludzki. Daje, daje majestat, ale Boży. Dlaczego tak jest, że to jest zupełnie odwrotność tego, co dzieje się w świecie? Dlatego, że wiara to rzeczywistość Boża. To Bóg zaprasza do wiary i On w tej wierze prowadzi. On tu jest pedagogiem. On bierze człowieka za rękę i prowadzi przez to, czego człowiek nie zna. I ci, którzy dają się Panu Bogu prowadzić, nagle sami się zadziwiają, co to dzieje się w ich życiu. Co też Pan Bóg dokonuje. Otwierają oczy bardzo szeroko i są bardzo zdziwieni. Pedagogowi trzeba ufać. Chrystusowi Panu trzeba ufać. Chrystus Pan pierwszy przeszedł właśnie taką drogę. Jest to droga uniżenia. On pierwszy przeszedł i pokazał, jak należy nią iść. I tutaj trzy momenty.
Pierwszy moment to jest Betlejem. Zniżył się do poziomu człowieka i jeszcze niżej. Mówimy w tej stajence, w żłobie. Dalej, drugi taki moment to jest Kalwaria. Zhańbiony naj, najbardziej, jak to tylko w świecie ludzkim było możliwe. Najbardziej haniebną śmiercią umarł, ogołocony ze wszystkiego. I trzeci moment to jest Najświętszy Sakrament. Tutaj nie ma nic. To jest chleb, który człowiek może wziąć i zrobić z nim co chce. Pan Bóg jest na łasce człowieka. Można przyjść do tabernakulum, można sprofanować tabernakulum, a można uklęknąć i adorować. To jest droga niemocy. Wtedy, kiedy Chrystus Pan był najbardziej niemocny, kiedy całkowicie oddał się swojemu Ojcu, to nagle okazało się, że właśnie w tych momentach najwięcej zrobił. Tak było przecież chociażby na Kalwarii. Tu dokonało się zbawienie człowieka. I ta droga ubóstwa, ta droga ogołocenia, niemocy, to droga do najgłębszej wiary, najgłębszego zaufania Panu Bogu, największego poddania się Panu Bogu. To jest droga wiary. Stąd jest to trudna droga wiary. I myślę, że dobrze jest zrobić sobie rachunek sumienia z własnej wiary. Zobaczyć te momenty, w których wycofy-, wycofywaliśmy się, jakby uciekaliśmy z miejsc, do których nas Pan Bóg doprowadził, że tu będzie moment wzrostu Twojej wiary, a my uciekliśmy, wycofaliśmy się, uciekliśmy spod krzyża, a trzeba wytrwać przy krzyżu. Na tych trudnościach wiary, ścieżkach wiary trzeba wytrwać, bo wtedy ona dopiero wzrasta. Kiedy człowiek przekracza, trzeba wytrwać. To wytrwanie jest bardzo trudne, ale zobaczcie, co się dzieje. <clears throat> Co to jest za moment, kiedy człowiek ucieka w sytuacji jakby zagrożenia, podjęcia decyzji? Co to jest za moment? Czego człowiek się lęka? Że straci poczucie bezpieczeństwa, że Bóg go nie złapie, że on upadnie, że straci wszystko. I ważne jest, na czym zasadza swoje bezpieczeństwo. To jest nie, to są niezwykle ważne momenty. Zobaczcie, święty Piotr w sytuacji, kiedy był pytany, czy ty byłeś z, z Jezusem, ciebie widziałem z Jezusem, on uciekał. On uciekał. Ale już za ileś lat już nie uciekł. On powiedział, że należy do Jezusa i oddał swoje życie. Dorósł.
To był właśnie ten moment. I tutaj na jedną rzecz chcę zwrócić uwagę. Rola kierownika duchowego w rozwoju wiary. Niezwykle ważna. Dlaczego tak jest? Dlatego, że Kościół jest od obiektywizowania wiary, obiektywizowania czynów i decyzji. Jeżeli ktoś podąża ścieżką wiary, jest przez Pana Boga prowadzony, to podejmuje bardzo trudne decyzje dla swojego życia. Bardzo trudne decyzje. I często jest tak, że kiedy podejmie decyzję, albo przed podjęciem decyzji, to y, pojawia się lęk, ogromny lęk. I teraz niby człowiek wie, co po, jaką decyzję powinien podjąć. Podejmie tą decyzję, ale jeszcze wytrwanie w tej decyzji. Kiedy nagle cały świat mówi, błądzisz, to zaczyna się człowiek chwiać. Zaczyna się wszystko ruszać. Grunt pod nogami staje się grząski i robi się problem. A wytrwać trzeba. I kierownik duchowy jest od tego, żeby to zobiektywizować, żeby potwierdzić w imieniu Boga, czy to jest dobra droga, czy obiektywnie, czy jest zła droga. Czy decyzja jest mądra, czy nie. Czy jest zgodna z wolą Pana Boga, czy też nie. I tutaj <clears throat> kierownik duchowy otrzymuje takie narzędzia. I to jest tak zwane rozeznawanie duchów. To już jest zupełnie inna działka, ale decyzje jakby w momencie wzrostu wiary powinny być obiektywizowane. I zobaczcie, co tutaj się dokonuje. To jest droga pokorna, to jest droga ubóstwa, że ja nie udaję mądrego, tylko przychodzę i Pana Boga pytam. I Pan Bóg prowadzi mnie przez kierownika duchowego, którego dał. Nie jak święty Piotr, Panie, dam radę. Nie? Dam radę. Nie. Kiedy Piotr zrozumiał i przestał sobie ufać, a przez trzy lata, będąc przy Jezusie, na, pe- na, na pewno dużo wiedział, na pewno dużo wiedział, przestał sobie ufać i dał się poprowadzić. To jest rola kierownika duchowego. Gdyby święty Piotr od samego początku miał kierownika duchowego, no ktoś powie, że miał, że był Jezus. No tak, ale on go nie słuchał. To by nie popełnił tylu błędów.
Jest jeszcze jedna rzecz. Nawet, bo tu pojawia się też pewien problem, że kiedy kierownik duchowy się pomyli, to co wtedy? Wtedy nie ma w ogóle zmartwienia. Bo każda decyzja, która płynie jakby z Kościoła, jest otoczona opieką Pana Boga. Nawet kiedy kierownik duchowy się pomyli, przegapi jakiś moment, cokolwiek się stanie, to wiedzmy, że to nie kierownik duchowy prowadzi, ale Pan Bóg. I to, co dzisiaj na przykład zostało zahamowane, to później na przykład w życiu błogosławionej Franciszki Siedliskiej, ona jest założycielką sióstr Nazaretanek, był taki moment, bardzo ciekawy, kiedy ona pragnęła już założyć zakon, miała ze sobą trzy dziewczyny. To tam później do czterech, do pięciu wzrosło. I ciekawa rzecz, pojawił się w ich życiu taki braciszek. On nie był nawet księdzem, był bratem zakonnym, który notabene odszedł z zakonu, był jakiś taki kontrowersyjny i właśnie Franciszka Siedliska bardzo mu ufała. Powiedziała, dostałam go od Pana Boga. A ten braciszek, hagiografowie suchej nitki na nim nie zostawiają. To był jakiś wizjoner wątpliwy, któremu coś się przyśniło i przekładał to na język wiary. I ta sytuacja chora, strasznie chora, trwała przez jedenaście lat. jedenaście lat. To była jedna wielka, wydawałoby się, degradacja błogosławionej Franciszki i jej sióstr. Nic nie szło przez jedenaście lat. To był koszmar. Dopiero kiedy wyjechała do Rzymu, zabrała tego cudownego braciszka ze sobą i tam napotkała na bardzo mądrego księdza zmartwychwstańca. Kiedy on to posłuchał, bo musiała do kogoś od niego spowiedzi, przecież u braciszka się nie spowiadała. Kiedy ten ksiądz posłuchał, co tam się dzieje, to powiedział do niej natychmiast go oddalić z zakonu. Natychmiast. I ona, posłuszna kierownikowi duchowemu, natychmiast go oddaliła. Wróciła do domu natychmiast. Spakowała go i wystawiła na zewnątrz. I od tego momentu zaczął się taki rozwój zakonu, że dzisiaj on, zresztą w naszej parafii Maksymiliana są siostry Nazaretanki, dzisiaj jest na całym świecie, ponad sto lat istnienia. Bardzo dużo dobra dzieje się przez posługę tych sióstr Nazaretanek. Ale ciekawa rzecz, ona była posłuszna temu wątpliwemu kierownikowi duchowemu, ponieważ była przekonana, że jest dane od Boga. I zobaczcie, jak Pan Bóg sobie z tym poradził. Zrobił to tak, że ją dalej poprowadził, a te jedenaście lat Nie zostały stracone. Została, zostało jej posłuszeństwo ugruntowane i nad tym, bo to jest tak, w życiu duchowym jest tak, że im większy budynek ma wyrosnąć, tym głębiej trzeba się wkopać. Im wyższe drzewo ma być, <clears throat> tym korzenie muszą głębiej wejść w ziemię. I widocznie te jedenaście lat było potrzebnych błogosławionej Franciszce. Ona tam później miała inne przejścia jeszcze i nic już jakby nie zniszczyło tej drogi. Ta, tak się dokonuje. I posłuszeństwo to jest jakby wchodzenie w głąb. To jest droga ubóstwa, to jest droga bezradności, kiedy człowiek jak dziecko daje się prowadzić Panu Bogu. Zachęcam was do tego, żebyście w wierze swojej pozwolili się Panu Bogu prowadzić. Nie wymyślali sami, nie szukali, tylko dali Panu Bogu poprowadzić właśnie w Kościele, nie poza Kościołem. Obiektywizacja wiary. Zobaczyć, zobaczcie, jak ktoś przestał słuchać Kościoła, jakie to dziwactwo powstaje. Żeby zobaczyć te najnowsze chociażby historie yy, nieszczęśliwego księdza Natanka. Przestał słuchać Kościoła, jakie dziwactwo już się z tego, to już ludzkim okiem, już tu nie trzeba mieć wiary. Wystarczy spojrzeć na to, co się dzieje, jakie to jest dziwne, po ludzku dziwne, a po Bożemu to jest po prostu błędna droga. Kiedy przestaje słuchać się Pana Boga, kiedy przestaje się obiektywizować swoją wiarę i ktoś powie, ja wiem. Ktoś powie, Kościół się myli, ja wiem. Nie. Droga wiary to jest droga ubóstwa. To jest droga y, jakby zawierzenia Panu Bogu. Nie to, co ja, nie moja mądrość. I tu sprawdza się w decyzjach. Proponuję, żeby zrobić sobie w, w tym roku, w Wielkim Poście, rachunek sumienia z decyzji, które są podejmowane w naszym życiu, żeby zobaczyć, czy one są podejmowane po ludzku, czy po Bożemu. I prosić Pana Boga, przymnóż, przymnóż mi wiary, któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, któraś na wpół cierpiała.
Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Przed tak wielkim sakramentem
Upadajmy wszyscy wraz. Niech przemowy Testamentem stary ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi oko wszystkie pieśni dni. Niech podaje wiek wiekowi triumfu wielki czci. A równemu i duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.